Czym może być dla człowieka wolność? Tak brzmiało pytanie rozprawki. Należało odwołać się do fragmentu trzeciej części Dziadów, do całości dramatu oraz do innego tekstu kultury. Fragment dotyczył snu Konrada w prologu. Bohater początkowo definiuje sen jako przejście duszy w inny wymiar. To definicja iście romantyczna. Potem y, ma możliwość przemyślenia i odczucia skutków braku wolności. Skutków uwięzienia w sensie egzystencjalnym i moralnym. Pojawia się anioł i zapowiada wolność, ale pojawia się też zły duch i rozpoczyna się walka dobra ze złem, czyli moralitet, tak jak w wielkiej improwizacji. Ale nas wolność przecież interesuje, a takiej wolności z rąk Moskala bohater nie chce, bo jest ona pozorna. Musiałby bowiem udać się na wygnanie, a tam byłby umarły dla ojczyzny. Nie mógłby tworzyć w swoim języku, a jego odbiorcy by go nie rozumieli. Tyle o fragmencie. Odpowiedziałabym, że wolność może być wartością najistotniejszą, bez której życie zamienia się w cierpienie. Odwołałabym się do wielkiej improwizacji lub widzenia księdza Piotra oraz do ptaszków w klatce Ignacego Krasickiego. Możliwości było mnóstwo. Możecie wypowiadać się w komentarzach. Dziękuję za uwagę, zapraszając na następne filmy. Do zobaczenia.